Yo, yo. Lecimy. Kiedyś za czasów szkolnych nie miałem lekko. Każdy patrzył na mnie niczym gekon. Dręczyli, wyzywali, bili, kradli. Do czasu, kiedy ojciec nie wjechał do męskiej szatni. Po tym głównie zmieniłem klasę, z nadzieją na zmianę, ale znów to samo. Prześladowcy niczym Rambo dręczyli do upadłego. Pewnego razu nie wytrzymałem, oddałem i rękę komuś złamałem. Problemy z dyrektorem, chcieli mnie wyjebać, lecz dyrektor powiedział: to ostatnia szansa, więcej ma się nie powtórzyć. Lecz ja wtedy myślałem już o zemście, tak słodkiej, żeby spalić każde dziecię. Chciałem już to zrobić, lecz kolega powiedział, że nie w tym rzecz. I dziś się cieszę, że go posłuchałem, bo bym żałował całym swym ciałem. Serce z kamienia, nie czekam na pomoc. Każdy cios w nocy zamienia się w kokos. Blond włosy, cień, co wraca za mną. Wszystko, co chciałem, uleciało dawno. Serce z kamienia, nie czekam na pomoc. Każdy cios w nocy zamienia się w kokos. Blond włosy, cień, co wraca za mną. Wszystko, co chciałem, uleciało dawno. Potem pojawiła się ona, ubrana w blond, niższa, starsza. Wkroczyła do życia jak duch najjaśniejszego pana. Uśmiech lekki, jakby świat nie znał bólu, a ja wierzyłem, że los da spokój memu ciału. Lecz wiedziałem, że znów będzie to samo. Odrzuci mnie niczym świat, kiedy prosisz o miłość za darmo. Każdy krok oddalał mnie jeszcze bardziej w cień. Został zapach włosów i pieprzony kruk, jakby ktoś roztrzaskał serce w kamieniu i zgasił mój duch. Serce z kamienia, nie czekam na pomoc. Każdy cios w nocy zamienia się w kokos. Blond włosy, cień, co wraca za mną. Wszystko, co chciałem, uleciało dawno. Serce z kamienia, nie czekam na pomoc. Każdy cios w nocy zamienia się w kokos. Blond włosy, cień, co wraca za mną. Wszystko, co chciałem, uleciało dawno. Nie milczę już, serce zamarznięte, oczy szeroko otwarte. Każdy cios, każda rana uczą mnie, by nie ryczeć, tylko odpowiedzieć czynem. Blond włosy i krzyki wciąż dudnią w głowie. Teraz idę swoją drogą, gniewu nie chowam sobie. Oprawcy i złe wspomnienia zniknęły niczym kurz rozwiany przez wiatry. Teraz to mój czas, moje życie, moja ścieżka. Każde wyzwisko to nie przekleństwo, lecz świadomość o człowieku, że to dziecko. Kamień w sercu nie znika, tylko daje moc do działania. Tak jak te wersy mają zdolność do ratowania.